Zobaczymy, pod jakim kątem potrafi wjechać.
I teraz czy... Opowiem Wam pewną historię. Dawno, dawno temu ludzie stwierdzili, że stworzą sobie małego pomocnika. Wyręczy i pomoże w codziennym życiu. Dlatego stworzyli robota, lecz niestety, ale zamknięcie zbyt dużej ilości energii w tak małym ciałku spowodowało niesamowitą frustrację, która narosła w robocie. Dlatego ludzie stwierdzili, że poprawią swoje dzieło i stworzą nowego robota. Co im z tego wyszło? Zobaczycie w dzisiejszym teście. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Ja jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment. Zaczynamy! A dzisiaj testujemy kolejny odkurzacz, robot sprzątający, tym razem z Lidla. Pojawił się aktualnie w ofercie, także jest w dalszym ciągu dostępny. Wiesiu! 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 No Wiesiu, no. No nie wstydź się, Wiesiu, chodź. Chodź, Wiesiu. Wstydzi się trochę. Chodź, Wiesiu. No. No, Wiesiu. Dobry Wiesiu. No, także mamy Wiesia. Kosztuje 399 zł. Mój mąż nie jest do niego przekonany i ma na to kilka prostych argumentów, gdyż Wiesio niestety...
Nie ma stacji dokującej.
I też...
Nie ma aplikacji.
Ale z drugiej strony, skoro tego nie ma, to znaczy, że nie może się to zepsuć, więc mój mąż stwierdził, że jednak...
Chyba się jednak dogadamy.
Jak to jest, że ja zawsze mam 50% szans i zawsze wybieram to złe 50%? Jeżeli chodzi o design Wiesia, wygląda w ten sposób. Jest biało, taki grafitowy, bardzo ładny. Wysokie, ma te kółka i te resory dość fajnie chodzą. Także odpalamy Wiesława, Wiesiu. To jest jedyny włącznik, jaki Wiesław posiada. Wiesiu kompatybilny jest ze sofą, że wpasował się w nasz design salonu. Wiesław. Zobaczmy, czy się wkręci w zasłonę. A widzicie, Wiesławie, zaskoczyłeś mnie! Poczuł zasłonę i się wyłączył. Nie wkręca się w zasłonę.
Oddaliśmy Roman.
Ale oddaliśmy Romana, tak.
Roman, Roman, to było jednorazowe.
<laughs> Tak.
To nic nie znaczyło.
To nic nie znaczyło, Roman. Roman, to nie tak jak myślisz. <laughs> Dla tych, którzy nie wiedzą, Roman to nasz poprzedni robot zakupiony w Biedronce. Jego test jest również na kanale. Linkuję Wam go w opisie filmu. Testowaliśmy go przez 3 dni, tak samo jak w przypadku Romana, więc możemy się na jego temat wypowiedzieć, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak się sprawdza, to oglądajcie. Okej, zaczniemy od...
Ładowania. Bo najpierwsze, co musimy zrobić po otworzeniu, Odkurzacza.
To 5 godzin ładować odkurzacz.
Wiesław nie ma stacji dokującej.
O, czekaj, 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 mrówka, mrówka. O nie, o, rozwaliłam kolano. <laughs> A ty nic. Popatrz, jak zdarłam kolano. A, no. O, dobra, już przechodzimy do wadi zaledwie słowa. Podmuchaj, podmuchaj kolano.
<laughs> A no masz to, co ty to zrobiłaś?
No, ała! No przecież przydarłam! Przyjechałam kolanem, bo chciałam mrówkę.
Ale dałem ci ślinki.
A Jezus, i tak będziesz dziecku robił, jak się rozwali kolano? Solą posyp, solą posyp.
Jak se przydarła.
Ładowanie. No generalnie tutaj w przypadku tego odkurzacza ładowanie jest bez stacji dokującej, sami musimy odkurzacz ładować i sami musimy o tym pamiętać. Po otwarciu odkurzacza ładujemy go 5 godzin, tak zaleca producent, żeby przedłużyć trwałość baterii. 5 godzin ładowania na generalnie, jak dla mnie to jest jakaś godzina pracy i Wiesław jeździ tak, że ta godzina mu nie wystarcza, aby posprzątać nasz salon. Najkrótszy czas pracy w stosunku do mega długiego czasu ładowania ma ten odkurzacz. Gdzieś tam odkurza, ale robi to totalnie dziwnie, bo on niby ma system robienia takiego zygzaka jak w tych wszystkich droższych robotach, więc stwierdziłam, że fajnie, ale to się nie sprawdza, ponieważ Wiesiu jak się od czegoś odbije, to mu się zygzak pierniczy.
Tak, i jedzie całkowicie w inną stronę i już nie wróci tutaj, gdzie jest syf. Wiesław bardzo słabo ciągnie.
Tak.
Ma, nie wiem, czego to jest win.
Słabe ssanie. Wracając do tematu, mówiliśmy o tych miotełkach, ponieważ Wiesiu ma strasznie delikatne te miotełki. One są w ogóle niesztywne, to jest jak normalnie szczoteczka dla dziecka do mycia zębów.
Poza tym, co jest ważne, nie było zapasowych.
Nie było. W ogóle nic tutaj nie było zapasowego.
Ani filtrów zapasowych, ani szczoteczek zapasowych. Wiesiu nie miał nic.
Z racji, że nie ma dodatkowych rzeczy typu miotełki zapasowe, typu filtr zapasowy, to przejdziemy od razu do zbiornika, jak już gadamy o filtrze. Zbiornik jest dość pojemny, ale jak narzekałam na zbiornik u Romana, tak ten zbiornik jest tutaj jeszcze generalnie gorszy.
Dlaczego jest gorszy? Dlatego jest gorszy, bo on już nie ma żadnego dzielenia. Nie ma żadnego dzielenia tutaj. Cały ten brud osadza się na tych elementach tutaj. Tutaj nie wystarczy wysypać, bo musisz dotknąć tego.
Tak.
To jest też minus duży, że ty musisz dotknąć tego, żeby to pozbierać. Bo samo to ci tak... No.
Już poruszałeś, ale nie odklei się tak, no bo to jest cały dywan zrobiony na tym filtrze. Tak, i w ogóle nie ma tego filtra, który był w przypadku Romana, czyli taki HEPA, jaki był być powinien, tylko tu jest po prostu zwykły kawałek gąbki.
Ten HEPA. Mhm.
Więc nie zabezpiecza on przed unoszeniem się tego pyłu, kurzu. Mam wrażenie, że on sobie część posprząta, a dupą część wypuści.
No, dokładnie tak.
Jeżeli chodzi o samą pojemność zbiorniczka, nie narzeka.
Jest szczoteczka.
W gratisie, to jest bardzo ważne.
No i co?
Tą szczoteczką się nie da nic posprzątać.
No jak to nie? Generalnie to przydatna jest jak hulajnoga na autostradzie. No właśnie.
Ale mamy w gratisie szczoteczkę. Musimy pamiętać o tym, żeby go podłączyć, a jeśli zapomnimy, to włączymy go, on pół godzinki pojeździ nawet niecałe, 10 minut i 5 godzin ładowania.
A nawet nie, 10 minut.
To jest właśnie super w tych odkurzaczach, że one się same ładują, a ten akurat trzeba ładować ręcznie.
Dokładnie. No i jeżeli chodzi o robienie czegoś samemu, no to przejdziemy do aplikacji. To jest twój konik, więc no.
Nie ma jej. Nie ma żadnego sterowania, nie ma możliwości, ani pilota nie ma, ani nie ma jakiejś aplikacji, którą by można było sterować. Nie można wybrać sobie funkcji, jaką on powinien jeździć. Załóżmy, nie wiem, tak jak było przy Romanie, że chcieliśmy, żeby nam objechał wszystkie narożniki, to tutaj takiej funkcji po prostu nie ma. Tu jest jeden przycisk, który Marta właśnie prezentuje. Jeden przycisk, czyli w tym momencie włączenie i wyłączenie. Nic więcej nie ma.
To jest bardzo flegmatyczny odkurzacz. Plusem odkurzacza jest to, że bez zarzutu działa czujnik antykolizyjny, jeżeli chodzi o schody. To na pewno nie spadnie, chyba że macie czarne schody. To wtedy czujnik może zostać zaburzony i sam producent o tym mówi, że jeżeli są bardzo ciemne bądź czarne schody, to czujnik działać nie będzie. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że nagle ktoś rozrzucił swój płaszcz, przyjeżdża odkurzacz i po prostu akurat rzucił go na schody. I zobaczymy, czy Wiesław podoła, moi drodzy. Także tutaj się schody kończą, bo tu nawet nie widać za bardzo. Tu jest tak, o, wam pokażę. Także Wiesław, dawaj.
Nie.
Nie.
Nie, nie spadnie.
Nie. Okej, czyli test zdany na czarnym tym. Teoretycznie powinien dawać radę. Dodatkowo zdecydowanie delikatniej obija się o meble. Jeżeli on poczuje, że gdzieś tam zaciąga jakąś zasłonę, mopa, kabel, to on się zatrzymuje, cofa, odwraca i ucieka.
Tak, to jest bardzo fajne.
No,
To jest fajne, że on się właśnie tak wycofuje. Tego Roman nie miał. Roman po prostu jak się wplątał, to w końcu przestawał działać.
to się plątał dalej. Jednak go pochwaliłam za tą zasłonę, bo się tak wkręcił, bo on się wkręca tylko w jedną stronę. Z drugiej strony. Aha, i się wyłączy. Wiesław bawi się w chowanego.
Co ci się stanęło? Biedaczku. Wiesiu się wkręcił. Uuu, kółko się mocno mu wkręciło. To po Wiesiu chyba. Wiesiu, żyjesz? Wiesław.
Zrób mu sztuczne oddychanie.
Wiesław.
Nie jest on w ogóle porysowany. To nie jest tak jak Roman.
Tak, ale to...
On nie ma żadnych znaków użytkowania.
Odkurzacz wjeżdża na dywany, to nie ma z tym najmniejszego problemu, zarówno na taki grubszy dywan, jak i na taki cieńszy, co tu jest, też wjedzie, tak?
Tak.
To nie ma problemu, tylko że
Ich nie sprząta. Fajnie, że wjeżdża, ale co z tego, skoro ten odkurzacz nie jest w stanie nic z tego dywanu wyjąć, wyciągnąć, odkurzyć, nic. On sobie nie poradził generalnie z bezwłosową wycieraczką.
i z wykładziną taką najzwyklejszą, która nie ma nic tutaj, no.
Nie ma nic. No to nie jest jakoś, że są wyższe włókna, puchaty dywan, że coś trzeba wyciągnąć. A to dlatego, jak mówiliśmy wcześniej, że on ma zbyt delikatne te miotełki i nie jest w stanie wymieść niczego z tej wykładziny. A druga rzecz, za słabo ciągnie.
Jest cichszy, jest dużo cichszy od Romana, bo Roman miał chyba 60 ile?
75 decybeli, a on ma 60.
75 decybeli. On ma 60, tak? No to 60 to jest bardzo, bardzo dużo ciszej.
Generalnie dobrze sobie radzi z wjeżdżaniem na byle co, bo on jakby mógł, to by sobie na byle co wjechał. I tak stwierdzam, że może by Wiesławowi tor przeszkód wpierdlił. Przygotowaliśmy dwa tory przeszkód. Najpierw Krzysia.
Mój zaprojektowałem tak, że mamy tutaj dwie listwy podłogowe, na to jest deseczka i na to wszystko przychodzi kawałek chodniczka i zobaczymy, czy przez to przejedzie.
Pięknie, Wiesiu!
O!
O! O!
Czekaj, bo mu kółko mu jedno spadło.
Ojej!
A? Dał se radę!
Ja, no patrz! O nie!
O nie!
Wiesław!
Jak twój czujnik!
O, o! <laughs>
Ty no...
No okej, zdany.
Zniszczył!
Zniszczył twój tor przeszkód.
Zniszczył? Dobry jest.
Ja sobie zrobiłam trochę ciężej. Ma przejechać między dwoma tymi. I mamy tor przeszkód mega giga turbo pod górkę, jak dla takiego odkurzacza. Także pum, pum, pum. Zobaczymy, czy sobie Wiesław da radę. Pierwsze zaliczone. O nie, o nie. Okej.
A jest.
Yes. I teraz czy...
Zobaczymy, pod jakim kątem potrafi wjechać. O!
O, ale daleko wyjechał.
Daleko wyjechał, no.
O, krawędzie, krawędzie, no, schody.
Wystraszył się. <laughs> Byłby się na plecy poszedł.
Na plecy wywrócił.
No i czas na podsumowanie całego naszego testu odkurzacza, czy polecamy, czy nie polecamy. Co myślisz, kochanie?
Znaczy u nas, nie wiem jak może u was się sprawdzi, u nas się on kompletnie nie sprawdził. Aktualnie to ja nie widzę plusów tego odkurzacza, takiego jakiejś, który dla nas by były jakoś wartościowe, żebyśmy go chcieli. Żebyśmy go chcieli zachować.
Znaczy, no wiesz, no generalnie sprzątać sprząta, tylko sprząta bardzo powoli, pomimo tego, niedokładnie, pomimo tego, że na opakowaniu pisze, że sprzątać ma dokładniej niż nasz poprzedni odkurzacz.
Niedokładnie.
Jeszcze jeżeli coś, to się zablokował raz pod stolikiem.
Pod stolikiem. No, bo tak on się mieści pod stolik.
No.
Bo jest
No raz się zmieścił. No i kto by się tego spodziewał? Ale po prostu wjechał pod stolik. No i kaplica, nie? Wydrze nam to miejsce. No nie, nie wjechał mi. Kurde, dobra, wyjechał. O, Wiesław, Wiesław.
niższy niż Roman. To też jest ważna informacja i to jest jego plusem, że jest niższy niż Roman, bo przez to wjedzie w niektóre miejsca, tak?
Może wjechać, tak, za kamarki. Że tyle od nas, mamy nadzieję, że pomogliśmy Wam. I co, żegnamy się do następnego testu, do zobaczyska, pa!